Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy, arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy, arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy. Che Paraguái rasaharã, ndaipóri chéne mamove, che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Jakie są święta Wielkanocy w Paragwaju, bo one są też takie trochę inne niż w Polsce. I święto katolickie, czyli w gruncie rzeczy jest takie same, ale oś czasu jest taka trochę inna. I spróbujemy sobie dzisiaj to wytłumaczyć, dlatego że w Wielką Środę jest to taką tradycją w Paragwaju, że się przygotowuje swojskiej roboty od początku z mąką. Niektórzy robią wszystko kompletnie samemu. Przygotowuje się te cipy, które podlinkuję Wam jeszcze raz, co to są te cipy i jak one wyglądają, z czym to się je. Czyli Wielką Środę przygotowywanie cipy, w Wielki Czwartek ostatnia wieczerza, rodziny się spotykają i czwartek jest dniem wolny od roboty, nie chodzi się do pracy, czwartek i piątek się nie pracuje, wszystko jest zamknięte, sklepy, ulice są jak wymarte. Dopiero w sobotę znowu sklepy się otwierają i w niedzielę też oczywiście wszystko jest zamknięte. Wielki Czwartek rodziny się spotykają i nie ma takiej pisanej reguły, jak to jest, czy to jest normalnie ludzie się spotykają na kolację, ale w niektórych rodzinach jest to po prostu obiad. Także to nie jest taka pisana reguła, kiedy się schodzi. I podepnę Wam pod ten film, jak właśnie wyglądało stół właśnie w tą tradycyjną czwartkową wieczerzę. Przede wszystkim masa mięsa, sałatki jak na lekarstwo. Bardzo ważna rzecz, która to jest zupa paragwajska. Zupa paragwajska to jest wypadek przy pracy. Nazywa się zupa, ale to jest ciasto, bo ono było takie gęste i po prostu się siadło. Kiedyś to przygotowali, wymyślili i teraz to się podaje do wszystkiego. Smak taki ciężko do opisania.
Powiedzmy, że to jest takie tłuste, lekko kwaskawe, ewentualnie z serem, ewentualnie ze skwarkami. Taka masa ciastowa, powiedzmy, no coś takiego. I oczywiście też bardzo ważna rzecz, która jest, praktycznie nie ma żadnego grillowania, żadnej jakiejś wielkiej uroczystości bez manioki. Manioka też jest gotowana, to jest, tutaj to się je praktycznie do wszystkiego. I tak jak Wam mówiłem, czwartek, piątek wolny od roboty, w sobotę znowu się sklepy otwierają, ale tylko na pół gwizdka. Niektóre tylko do 12, niektóre trochę później się zamykają, ale to jest taki dzień, powiedzmy, taki pół wolny od pracy. I w niedzielę tak samo jak u nas, Wielkanoc się z rodziną schodzi, tylko nie ma tutaj czegoś takiego, takiej tradycji, żeby to było śniadanie. To jest po prostu cały dzień, ludziska się schodzą, rodzina się schodzi. No i jeszcze muszę Wam coś powiedzieć na temat tego mięsa. W piątek tradycją jest, żeby jeść rybę, jak najbardziej tutaj też jest ryba, ale na takie wielkie uroczystości, jak się przygotowuje, czy to jest Boże Narodzenie, czy to jest Wielkanoc, mięso się trochę w inny sposób przygotowuje, w inny sposób się grilluje. Na mniejszych obrotach, żeby ono było nad ogniem dłużej i mięso się zawija w folię aluminiową i albo ono jest w piwie, albo jest w winie i wtedy ten sposób przygotowania tego mięsa jest wolniejszy i mięso jest takie bardzo, bardzo kruche, jest bardzo, nie jest wyschnięte, ma taki inny smak. Ja kiedyś zrobię jeszcze w ogóle film na temat grillowania, bo te grillowanie w Ameryce Południowej też jest takie trochę inne niż u nas. I jeszcze z takich rzeczy, które Wam opowiem, bo w Europie Wielkanoc to jest, powiedzmy, taki początek wiosny. No tutaj te pory roku są na odwrót i to jest właśnie taki początek jesieni i ta pogoda wygląda w ten sposób, że coraz chłodniej się robi. Teraz mamy godzinę jakąś 11 coś, jest fajne 25 stopni. Jak najbardziej można jeszcze chodzić w krótkich spodenkach i w krótkim rękawku, ale noce już się stają powoli być zimne, chłodne i wczoraj w nocy temperatura spadła pierwszy raz do 11 stopni i rano jak się wyjdzie do roboty czy do sklepu, no to trzeba też się już cieplej ubrać. No i dziewczyny tutaj, tak jak na całym świecie, są zmarzlakami i już zaczynają chodzić, nie tylko chodzić, ale też i spać w skarpetkach, no bo 10 stopni to już jest sytuacja podbramkowa. Jedną z takich jeszcze rzeczy, jeżeli chodzi o pogodę, to też jest ważna rzecz, że te noce, wieczory, rana są takie bardziej wilgotne. Ta wilgotność powietrza wisi w powietrzu i nie powinno się na przykład zostawiać, nie wiem, na noc ręcznika czy coś do suszenia, bo to nie wyschnie. Jak słońce świeci za dnia, w ogóle nie ma z tym problemu, ale podczas nocy, podczas jak jest jakieś ciemno, nie ma słońca, to to nie wyschnie i z tym trzeba uważać, z tym suszeniem. Dobrze, ja Was na dzisiaj żegnam. Wstawię Wam tutaj jeszcze pod koniec przebitki, jak wyglądał stół, jak wyglądały przyprawy, jak wygląda taki typowo paragwajski dom. Jeżeli jest to taki dom zadbany, oczywiście ma jakieś kwiaty, dekoracja.